Cześć, siemanko, cześć.
Cześć, witajcie, tutaj ja Kapi i dzisiaj jest ze mną.
Muxis, siemanko. Ja też
A ja jestem Kapi i jego widzowie mnie chyba znają.
nagrywam tylko jeden, y, tylko jedną arenkę, bo mam za mało miejsca na dysku, muszę sobie kompa kupić. Mam laptopa.
Ja kompa dostanę w nowym roku, to nie martwcie się, może będzie G T A.
Dobra, teraz wchodzimy na arenkę.
Ja wybieram.
Dobra.
E, dobra, niech będzie Mark jeden. O, patrzcie, ile osób wbiło jak ja. Dobra, napiszę.
No bo Kapis
Nagrywam na C.
nagrywam z Kapi i
Y, witajcie się. Nagry.
przywitajcie się z widzami. No, nagrywam z Kapi.
Maciek, nie spam tym. Maciek.
Dobra, a niech przywitają się z widzami. Ja się już przywitałem. Dzień dobry.
Kto się przywitał?
Ja...
<laughs> Ja.
Ja się przywitałem.
Ty, nie ma tego. A.
Mam, kalosze straszaka są lepsze. Zrobię sobie taki drewniany...
Ja mam diaksowy mieczyk.
Co?
Klubu, niech żyje nasz prezes naszego klubu, niech żyje.
A patrzcie, jak ja mam. Ja mam lepszy od Kapiego.
O.
Ja mam drewniany!
Wow.
E! Kapi, ja, ja brałem ze skrzyni.
Uderzyłem. A. Uważaj, uciekaj! Maciek! O.
Ja brałem ze skrzyni temki.
Uprowadziłem się. Sorry. Ej, kurtka gangstera. Ty to można z daleka to ludzi uprowadzać, Maciek.
No wiem. Ej, mam, mam...
Nie, bo ja myślę, myślałem, że na shifcie trzeba stać.
Ile mam strzał? Czekaj, ile ja mam strzał? Ile? Zero.
Ja mam dwadzieścia osiem.
O, ja mam łuk myśliwego. Uważaj! On ma diaksowy set.
Nie, ja chcę go uprowadzić i go walnę.
Ja, ja chcę też go walnąć.
Mów mi, uciek.
O kurde, spadłem!
O nie, spadłem! Tak.
Spadliśmy. Dobra, to już chyba na tyle. E, taka jedna arenka, taka, którą przegrałem. E, więc żegnam się z wami i no, subujcie i łapkujcie. Taki króciutki odcineczek, który ma... Nie no, nagrywam jeszcze jedną arenkę, bo, bo oczywiście takie odcinki nie mogą być, nie mogą być aż takie krótkie.
Dobra. Yy, ja mam minimum dziesięć minut.
Teraz ja wybieram, teraz ja wybieram, teraz ja wybieram lodowiec jeden. Masz pingwinka.
Mam pingwinka, jej! Dobra, prosiliście mnie, żebym nagrał...
Dobra, ej, teraz, teraz taniec. Tań, tańczę, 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 pomarańcze.
Czekaj, czekaj, muszę to nagrać. Bo puszczę muzyczkę do tego. Dobra, tańcz.
Tańczę, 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 pomarańcze. Tańczę, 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 pomarańcze. Tańczę, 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 pomarańcze. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dobra, dobra, Maciek, już. Ale zaraz będę nagrywał S G, jak, jak się zgodzi oczywiście Wojtas. Zgadza się?
Ja się, ja się zgodzę, zgodzę.
Dobra. Ale seria Skywars będzie na sto procent na moim kanale do końca kanału chyba.
E, e, lol. To widzimy się za chwilę, jak się zacznie arenka.
Dobra, widzimy się za chwilę, jak wszyscy będą.
Cześć, sześć, <laughs> ja się już witam.
O, zapomniałem wybrać tego.
E,
Dobra, Maciek mów.
e, no, no co?
Do swoich widzów miałeś coś mówić.
Ja jestem Muxis.
O. Maciuś jesteś.
<laughs> Maciuś, dobra.
Ty jesteś Maciuś.
Dobra, jestem Maciuś.
Ty jesteś... Czemu ty... A.
Dotarłem do, do świątyni światła. Ninjago!
What? What the fuck?
Co ty? Mamy złoty?
Maciuś, Maciuś, tańcą parabola.
Co ty robisz?
Dobra, jestem.
Weź, weź sobie kapi, ustaw takie, takie coś, że, że na niektórych arenkach będziesz Blazem, a na niektórych y, Predatorem.
No dobra, wiem na jaki... Na lodowcu będę y, tym predatorem.
O kurde, o kurde, uważaj, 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 uważaj.
<laughs>
Zwaliłem go. Chodź, ma.
Nie, to tamty...
Poczekaj, poczekaj, ja chcę go zabić, ja chcę go zabić.
To tamty...
Chodź, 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 chodź. O kurde, ten se wodę rozlewa.
I tak to zatamujemy.
Klepie, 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 kurde, co on ma?
U, kurde. Baba mnie za jakie zabiła.
Co on ma za miecz? On ma jakiś odrzut, kurde, miliard.
Dobra, Maciuś. Komentuję.
Ale mnie odrzucił!
Surprise, motherfucker.
Ale miałem farta, na wyspę stanąłem.
O kurde. Tester cię!
Nie, nie, dobra, jestem w wodzie, woda, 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 woda mnie uratowała. Woda, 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 woda. Uratował mnie. O kurde, tester, tester i silver, tester, tester i silver, tester.
O, tester! Złapałem się, złapałem się! Ostatnie. No nie, tester, no pomóż!
To,
Pomóż, testerowie powinni pomagać.
Zamknij się.
Dobra, dobra.
to serio z Blazem, jakbyś chciał wiedzieć.
Eh.
Dobra, to już koniec tej arenki. Nie, jeszcze mamy na jedną arenkę czas. cztery minuty. Dobra, ma.
Ja, ja chyba już y, kończę ten odcinek. Y, Z wami się teraz oto żegnam. I cześć.
No ja też się żegnam. Cześć.
Cześć, cześć.